Badaj to, z czego powstałeś, a poznasz, co istnieje. To, co badasz, czego się uczysz i czym jesteś, jest tym, z czego powstałeś. Wszystko, co poza nami, jest także w nas. Poszukiwanie czyni życie ciekawszym, wskazuje drogi poznania, inspiruje do odkrywania coraz to nowych idei. Jest źródłem pomysłów, fantastycznych wyobrażeń i fascynacji. Nawet najmniejsze odkrycia mogą być źródłem wielkiej radości. Czasami przyjmują niezwykłą postać, zmieniają nasze życie, a czasami są codziennymi drobiazgami szczęścia. Odkrywając świat, odkrywamy siebie. Jesteśmy alchemikami życia, dla których współczesność jest niekończącym się źródłem inspiracji, wielką mozaiką wrażeń. Poszukujemy jak dawniej tajemnej formuły szczęścia, swojego miejsca, swojego czasu. Wystarczy tylko rozglądnąć się wokół. Widzisz? To nie magia. Wszystko, co poza nami, jest także w nas. Noc letnia czeka cierpliwie. Czy księżyc spłynie, zabrzęknie, czy zejdzie ulicą Grodzką w dół. On się srebliwie rozpływa w rosie porannej, w zapachu ziół. Jest pięknie. Jest niezwykły w swojej prostocie, wybrukowany wstążkami starych uliczek, pełen tajemniczych zakątków, miejsc, w których przeszłość przenika współczesność. Tutaj czas jest zaklęciem. Co noc każda z kamienic opowiada swoją historię. Księżyc prowadzi wędrowca ścieżkami wyobraźni. Spacer krakowskim przedmieściem, dzień targowy przy Świętoduskiej, półcień bramy krakowskiej, gwar ulicy Grodzkiej, poeci z kamienicy Klonowica. W teatrze Andersen opowiada baśnie, którym przysłuchują się zamkowe polichromie. Krok za krokiem. Lublin. Miasto alchemicznej podróży, a na wieży ciągle furgocze blaszany kogucik, a na drugiej zegar nuci.
Sukces w sprzedaży nie zależy od tych, których znasz. Ważne jest, kto chce poznać ciebie. Alchemiczna formuła handlu to nieustanne przenikanie i łączenie różnych elementów. Wizji, która wyznacza kierunek i cel działania. Środków, które potrafią go urzeczywistnić. Doświadczenia, które podpowiada, jak najlepiej tego dokonać. Ważne są nie tylko składniki, ale przede wszystkim formuła ich połączenia i doskonale przyjęte proporcje. A nasza jest taka. Do najlepszych i najbardziej popularnych marek dodaj kilka gramów nieznanych i unikalnych sklepów. Połącz w idealnej proporcji markową miksturę z najlepszym delikatesem. Dla wygody dobierz kilka usługowych substancji. Rozłóż wszystko warstwami na sobie, tak aby uzyskać idealny w swej prostocie i lekkości przekrój. Zaaranżuj przestrzeń, nadając jej charakter. Na koniec dodaj swoją pasję, wiarę i zaangażowanie. Tylko dzięki nim uzyskasz to, przez co inni będą chcieli cię poznać. Nasze złoto nie jest pospolite. Jesteśmy alchemikami, dla których życie ma wiele tajemnic. Mieni się różnymi kolorami, ma swoją siłę i energię. Ważne jest, aby dostrzec jej moc. Codziennie szukać inspiracji i nowych wrażeń. Wystarczy tylko chcieć, by móc je doświadczyć. Dla każdego są inne. Czasami są małymi kupionymi drobiazgami, innym razem mają swój zapach i smak. Mogą być muzyczną improwizacją, dźwiękiem sal koncertowych, teatralnym spektaklem, kinowym wzruszeniem lub chwilą zapatrzenia na niezwykły obraz. Innym razem to małe chwile szczęścia, uśmiechy, jakimi obdarowują nas najbliżsi, prezenty chowane pod poduszkę. Tylko głupiec mógłby je mierzyć. Dla alchemika zawsze będą złotem niepospolitym.
Przemieńcie się z martwych kamieni w żywe kamienie filozoficzne.